Chodźmy do samochodu!
Oh yeah!
Wow, to auto jest takie super!
Oh yeah!
Pomysł! Teraz lepiej! Muzyka!
I'm a one. Oh yeah! One. One.
Co? Jason jest w samochodzie. Nie ma jeżdżenia dla dzieci. Nu, nu, nu. Jason?
E, tak?
Jason, dzieci nie mogą jeździć z przodu. Wychodź już! Musisz iść do tyłu. Zapnij pasy. Teraz lepiej. Jason, zapnij pas.
Dobra. Banany. Nie chcę bananu.
Jason! Co ty zrobiłeś? Zatrzymuję samochód. Co? Banan? Banany na ziemi, no nie. Jason! Tak nie można. Jason, nie można rzucać bananów na ziemię.
Sorry. Sorry, sorry.
Hej, Jason! Nie ma biegania. Jason, stój!
Co?
Nie możesz biegać. To jest niebezpieczne. Musisz poczekać na mnie.
No... Dobra.
Nie ma biegania, okej? Dobra.
Uh-oh.
Jason, Jason, nie płacz. Nie można za dużo płakać. Trzeba popłakać, a potem być silnym. Hmm?
Dobra, jestem silny.
Dobra robota. Bądź silny. A, aż mi się chce.
Alex śpi. Nie ma spania. Alex. Alex.
Tak?
Nie ma spania.
Okej. Nie będę spać na zewnątrz już więcej. To może być niebezpieczne.
Dobra robota, Alex. Jestem z ciebie dumny.
Chodź. Hej, jesteśmy w domu. Co? Jason, żadnych butów w domu. Nie wolno.
Hmm, dobra, sorry.
Dobrze, dom musi zostać czysty.
Jemy.
Chwila, chwila, chwila. Musisz przecież umyć ręce najpierw, Jason.
Okej.
Ręce muszą być wyczyszczone przed jedzeniem. Dobra robota. Teraz możesz jeść.
She's like a fantasy, way too real for me.
Hej, kochani!
I can't handle it. And when we're getting close,
Co sądzicie o moim aucie?
it's too hard to quit.
Piękne, prawda? Tylko spójrzcie na te kolory! Patrzcie, kochani, różowy to mój ulubiony. Czas zadzwonić do Jasona.
Co mam wybrać? Banan, jabłko czy pomarańcza? Wybieram banana. Mm, dobry, jedzmy. Hmm? Kto dzwoni? Halo? Jason?
Hej, Jason! Chcesz się pobawić na placu zabaw?
Tak, pewnie, pobawię się.
Okej.
Idę.
Tak.
Co? Co się stało z samochodem?
Prawda, że piękny?
Nie, nie jest okej.
Co? Jest śliczny, patrz! Weź, Jason, pokażę ci, patrz! Widzisz te wszystkie różowe kolory?
Tak.
Uwielbiam je! Patrz na te kolorowe serduszka, piękności!
Mnie się podobają tylko zielone i pomarańczowe kolory.
A ta strona? Czy nie jest urocza? Patrz na te stylowe, ładne okna.
Mówiłem, że nie lubię różowego. Powiedziałem, lubię zielony i pomarańczowy, nie różowy.
O nie, Jasonowi się nie podoba.
Przykro mi, ale mi się nie podoba. Chciałbym, żeby mi się podobało. Hej, Alex idzie!
Hej, Alex idzie.
Zapytajmy Alexa.
Tak, zapytajmy go.
Cześć, kochani. Hej.
Sprawdzisz, czy samochód jest piękny?
Dobra, sprawdzę z tobą. Mm. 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 Nie. Nie podoba mi się. Przykro mi. Nie. Nie.
Miałem rację. Możemy mieć lepszy samochód?
Hmm, mam pomysł. Zaraz wracam. Yo, yo.
I'm a one to one, I could never be you. Little me twos, no, I can't be fooled. Little me twos, no, I hate these dudes.
Yo, yo, super samochód.
Anything you could do, I could do better. I can do
Ten samochód jest cool.
Anything you could do, I could do better. I can do better than you. Drop my first single, let go, he rap, rap. You thought it was a drought, that's cap, cap. I get the front and
Ale super. Nie ma dachu.
Wow, to jest super samochód.
Nie podoba mi się.
Jason, chodź, chodź, chodź.
Dobra, idę.
Jestem cool. Mam super samochód. Jason, też będziesz super, chodź. Raz, dwa. Gotowy, żeby wsiąść?
Tak.
Chodźmy. Dobra, Jason, chodź. Zapraszam. Moja kolej, żeby być cool. Ha. Dobra, zapnijmy pasy. Dobrze. Czaderska muza.
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz.
Chwila, zaczyna padać.
Zaczyna padać. Szybko do Sary. Raz, dwa, raz, dwa, szybko.
Muszę się schować przed deszczem.
To nie jest dobry samochód. Pada. E, pa.
Ech, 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 ale smród.
Hej, Jason, idziesz ze mną?
Tak, jadę z tobą, Sara. Jej!
Jej!
Jestem gotowy do drogi.
Pojedziemy najlepszym autem świata!
Hej, hej, ja też chcę jechać. Twój samochód jest cool.